Siemka, siemka, witam was wszystkich serdecznie z tej strony Crafter i witam was w kolejnym odcinku w końcu z Kwadratowej Masakry Free. Dokładnie długo oczekiwany odcinek na moim kanale. Jak widzimy, tutaj mam czapkę mojego Mikołaja robioną przeze mnie, wiem, gównianie mi to trochę wyszło, no ale cóż. I tak, dzisiaj chciałem lol, jedna osoba, okej. Dzisiaj chciałem pozdrowić z serwera osobę o nazwie Cherry Crazy, dokładnie, pozdrawiam cię, jest to moderator serwera, lol. No i tak jak mówiłem, pozdro jeszcze raz dla ciebie, bo pytałem jeszcze, czy chcesz pozdrowienia, no to tak, no to proszę bardzo, masz, no, pozdrowienia. Okej. Coś jeszcze miałem powiedzieć. Aha, i dlaczego jak teraz trzymam shifta, to spadam ze skrzyni? What the fuck? Mi się wydaje, że to chyba zmieniono w wersji 1.4.4 chyba, albo 1.4.3 nawet. Dobra, nieważne. Okej, no i w końcu długo oczekiwany odcinek na moim kanale z Kwadratowej Masakry Free. O kuźwa, zielono, kutas. Nie, błagam. Dobra. Wybaczcie mi za jakieś tam kaszlanie jakieś czy coś. Staram się to jakoś, wiecie, wycinać czy coś. Myślę, że... Bo wiecie, trochę jestem przeziębiony. Myślę, że nie sprawi to wam większego problemu, no ale nieważne. Dzisiaj takie trochę ogarnięcie serwera. Kto tam biega? Cherry chyba. Czekajcie. Tak, to chyba ono. Dobra, zobaczmy, co ona robi. Czekajcie, może nie. Pierwsze takie zapoznanie trochę z serwerem. I tak. Tutaj mam mój prowizoryczny taki domek. Tutaj moja farma mam. Tutaj jest moja farma dokładnie. Tutaj takie prowizoryczne schodki do mego domku. Drzwi oczywiście też są. Jak widzimy, na środku jest skrzynia, w której trochę tych rzeczy jest. Mam diaksa, szmaragda oraz TP itp. Tak. Aha, zbroja, kurde, zapomniałbym. Moja sexy zbroja, no ale okej, nieważne. To sobie postawmy tu i to sobie tu, to sobie tu. Okej. No, popatrzcie sobie na skrzynię, jakie tam mam itemy. Tutaj mamy piecyki oraz workbench, czy tam crafting table, jak to woli. Tu mamy wejście do mego, można powiedzieć, pokoju. Tutaj mamy łóżko.
Crafting table, drugi, piecyk, piecyk, no i skrzynka, w której mam takie oto rzeczy. Ziemniaka, dokładnie. Mam ziemniaka, yeah! Rządzę, dobra. No i co? Dzisiaj zapoznanie z serwerem i od tego czasu dokładnie będę już nagrywał regularnie odcinki z masakry, ponieważ jest nowa mapa, jak możecie zauważyć. I trochę opowiem o tej mapie. Na razie przejdziemy się do Cherry, zobaczymy, co ona tam robi. Siemo. Dobra, idziemy. No, zielony kutasie, ty. Jezu, jak ja ich nienawidzę na masakrze, naprawdę. Są tacy wkurzający. Wkurzający. Dobra, nieważne. VIP, wow. A dobra, ja to jestem zwykłym graczem, no ale okej. Tutaj mamy Bercika dom, którego możecie znać. Na pewno znacie, jeżeli jesteście moimi dobrymi, wiernymi widzami. Tutaj jego jest domek, ale tu już nie będę pokazywał. Tutaj zrobiłem... To jest ogólnie moja sprawka, ten kuta. Znaczy nie kutas, tylko taki... Taka... Przeczytajcie tabliczkę. Dla Bercika od MrCraftera 3. Cześć, cześć. Co? Co ja zrobiłem? Okej. No i tutaj mamy takie ładne coś, w takim ładnym kształcie. Dobra. Kurde, co ja miałem? Tak, YouTube. Haha. Siemka, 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 Fox, siemka, siemka. Crazy. Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Każdy liczy na ciebie. Dawaj, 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 dawaj. Okej, nieważne. Dobra. To jest Bercika dom, tak jak mówiłem. Ja włączę tu minecraftową muzyczkę. O Boże, ten czas. Okej. Tutaj też zrobiłem pułapkę dla Bercika, która nie działa. Tam pod spodem jest lawa, no ale okej. Czyli co moderator robi, gdy mu się nudzi? Co? Nie zrozumiałem, ale okej. Dobra. Opowiem trochę wam o serwerze. A więc tak, serwer teraz ma PvP. Ja zaraz tutaj dla Cherry tutaj spróbuję, tylko gdzie ona jest? Hej, o, tutaj jesteś. Zobaczcie, tu jest PvP. Jest PvP teraz na serwerze. Jest teraz tak, że wejdźmy sobie na spawn. Tak, jest PvP. Jest ograniczenie świata. O, lag. A, lagi, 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 lagi. Okej. Jest ograniczenie świata, tak jak mówiłem, na ileś tam chyba 1000 kratek.
Ach. O, a chcesz, no to mogę pokazać ci ten twój domek, wow. No to tutaj mamy zejście. I co tam jeszcze dodano? Nie wiem czy, bo wiem, że takie coś istniało. Wow, co tu się stało? What the fuck? Okej. Pokażę ci. Pokażę ci domek. Znaczy pokażę widzom domek. Cherry. Cherry crazy. Crazy, come on. Dobra. Tutaj jakieś takie trochę dziwne to jest. What the fuck, co tu się stało? Dobra, tak mniej więcej sobie przelecimy tutaj tą naszą masakrę piękną, darmową masakrę dla wszystkich, która jest non-premium. Nie pamiętam, co jeszcze było, kurde, to chyba, że dodano, jest nowa mapa, jest PvP, jest ograniczenie świata, to chyba wszystko. Kurde, zapomniałem. Jest takie coś, że na przykład bijemy się z potworem, z mobem, na przykład z creeperem albo ze szkieletem. Było, nie wiem, czy to jeszcze jest, ale chyba już nie ma, bo jak zauważyłem, to tego, to już nie piszę tutaj, jak ja takie coś robię, jak walczę. To pisało, że gdy wyjdziesz teraz z serwera podczas walki, to zostaniesz zbanowany. I tego teraz chyba to już usunięto, bo gdy się biłem z szkieletem, to nic takiego nie wyskakiwało. Nic, żaden komunikat taki nie wyskakiwał. Okej. Chodźmy sobie tutaj. Sorry ogólnie, że mam taki krótki rendering, ale za to mam grafikę dokładną i smooth light 100%. No a więc myślę, że teraz będzie ładniejsza jakość obrazu, bo piszemy sobie home, bo mi się tutaj nie chce łazić, pokazywać wam, sami sobie ogarnijcie serwer. Jakoś tak się przyzwyczaiłem do tego Tiny, no i wiecie, jak to wyszło. Dobra, gdzie jesteś, Cherry? No to taki trochę odcinek zapoznawczy, że będzie ta seria. Niestety nikogo nie znalazłem w Skype, jest pusto jak w jakiejś Afryce. Boże, w Afryce. O, dobra. W ogóle co ja wygaduję, ludzie? Co ja wygaduję? No dobra, jestem jakiś dziwny. No ale okej. Nagrywam to 12, 12, 12. No niestety już o godzinie 12 i minucie 12 i sekundzie 12 nie nagrywam. Tylko nagrywam to 12, 12, 12. Dobra. Tepnijmy się do Cherry. TP. Jak ona tam? Crazy? Tak, okej.
Prowadzi do swego domku. Wiecie co, chyba muszę się zapisać na jakiś kurs, czy coś na kurs pisania na klawiaturze, bo naprawdę tak powoli piszę na klawiaturze, że to się w głowie nie mieści po prostu. Naprawdę. Będę musiał sobie pobrać... Będę sobie musiał pobrać, jak to, taki program, co mam. A między innymi jest to program Mistrz Klawiatury. Dobra. Siema. Siemka, siemka. Witam. Gdzie? Gdzie twój domek jest? Powiedz. Nie wiem, jeżeli chcę, bo ty masz konto na YouTube, wiem o tym, dobrze. Wiem, że to oglądasz. Może napisz, czy chcesz ze mną może kiedyś coś nagrać. No ale oczywiście propozycja. To jest twój dom, tak? Okej. O, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra, to jest ogólnie Cherry Crazy dom. O, prowadzi nas tutaj nasza moderatorka, której się trochę boję, ponieważ trochę tutaj psocę na tym serwerze i mogę... Może trochę jest niebezpiecznie. Dobra. No ładnie tutaj masz, powiem. Tylko dlaczego te skrzynki wiszą? Aha. Ty hyks. Ty hyks. Kurczaki widzę masz. Nie będę wybijał. Uuu, dobrze. Ładnie tutaj masz. Ładnie. Ladnie, ladnie. Wow. <gasps> Crafting! Znaczy nie crafting, tylko to coś. Mam 33 level, dobra, dzięki. Mogę zenchantować. Co ty piszesz? Ulepsz sobie jak... Okej. Okay. Ty... Albo dobra. Fajnie, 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 fajnie. Aha, tylko taki level, rozumiem, okej. Dobra, wiecie co, to chyba jest lepsze jednak niż taki zerowy miecz, wiecie. Zenchantujmy sobie coś. Na przykład na taki. Pogromca Nieumarłych 2. Nie wiem, co to jest, no ale okej. Okay. Dziękuję bardzo. Dziękuję, masz za to pochodnie. Ale ze mnie troll, okej. <laughs> Dzięki za enchant, bardzo dziękuję. Fuck, co to jest? The fuck. Okej. Dzięki. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Fajnie, w końcu farma. Super. Kurczę, aha, o to chodzi. Dobra, dobra. Kurde, myślałem, że się da go wypchnąć. Dobra, i tak bym tego nie zrobił. Gdzie ty jesteś? A tutaj, okej. Okej, idę sobie, idę, dobra, cześć. O, trochę coś mi to przypomina. A tu będzie mocno tamto drzewo. Aha. Spoko.
Aha, dobra. Dziękujemy za oprowadzkę, Cherry Crazy. Bardzo dziękujemy. Aha, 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 już wiedziałem, wiedziałem o tym. Wiedziałem. Kurde. Twarde lądowanie, aha. Uuu, ja stąd się zabiję. O, czekajcie, głos włączyłem. Włączyłem, ale to by był fail. Ups. No to schodzenie, profesjonalne schodzenie craftera. O kurna mać, ja stąd nie zejdę, a zginę. Fuck you, bitchin'. Czekajcie. Ło, jest Jan. Dzięki. O kurde mać, myślałem, że już spadnę. Dobra, udało się. Gdzie ty jesteś? Hello, hello. Co tutaj? Zejście, zejście. Aha, to chyba jest do tego ekspiarki tej, co dzisiaj ona mi mówiła. Przypominam, jeżeli chcecie IP do serwera, no to piszcie w komentarzach, że tylko musicie niestety być moimi widzami, no sorry. O, fajnie to zrobiła, mogę sobie trochę poekspić, dzięki. Lagi mam dzisiaj na serwerze, nie wiem czemu. No dobra. Giń szmato. Dobra. Wiem ogólnie, sorry za to takie coś, że bo tutaj niektóre osoby mają do mnie pretensje. Crafter, dlaczego oszukujesz ludzi? O co ci chodzi? Czy o co wam chodzi ogólnie? Niektórym. O co chodzi? Dlaczego szukasz ludzi? Że trzeba być swoim widzem, żeby wejść na masakrę. Ja tak wcale nie mówiłem. Mówiłem tylko to, że kto chce dostać IP serwera, musi być po prostu moim widzem. Wiem, że trochę tak chamsko itp. No ale sorry ludzie, tak to już ze mną jest, taki jestem już. Po prostu chciałem taki specjal zrobić dla moich widzów, którzy są moimi widzami, no to po prostu dostają te IP sobie, mogą ze mną pograć, bo gdybym dał te IP w opisie, no to po prostu każdy mógłby sobie tutaj wejść. No to każdy mógłby sobie tu wejść i po prostu to by było takie trochę, moim zdaniem dziwne, ponieważ ja chciałem tutaj z widzami moimi pograć dokładnie i I to tyle, co chciałem powiedzieć, że ja tu tylko daję osobom IP dla moich tylko widzów. Jeżeli nimi nie jesteście, to po prostu nara, nara, po prostu papa z mego kanału, no i tyle. Chyba że chcecie zostać moimi widzami, chcecie IP, no to subskrybujcie i tyle. Jeżeli ktoś jest bardzo sprytny, no to sobie może wpisać w Google i poszukać tej strony sprytnie. No i tyle, no sorry, no ale naprawdę. Jakoś chciałbym też zdobyć trochę tych widzów. No i tyle, co chciałbym wam przekazać. To jest mój domek. Skrzynia na środku, nice. Kurde, nie wziąłem picia. Ciężko, ciężko. Dobra, myślę, że będziemy już kończyć odcinek powoli, ponieważ był to odcinek taki, wiecie, że siema, siema, powracam z masakrą. Może kogoś zaraz na Skype'ie wyłapię. Kurde mać! Kurde! Wiecie co? Dzisiaj skończył, znaczy, jak to powiedzieć, że dzisiaj był ostatni dzień na mój program do montowania. W czym ja teraz będę montował film? Fuck, w Camtasia Studio. Skończyła mi się. A, i tu jest owca zagłady. Ona symbolizuje koniec świata, dokładnie. A, siema, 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 siema. Widzicie? To jest moja owca na koniec świata. Czarna owca. Oczywiście w to nie wierzę, ale wiele ludzi w to wierzy. Dobra, nie przedłużając, wiecie co? Nie przedłużając, kończmy ten już odcinek. Jeżeli chcecie więcej masakry, to piszcie propozycje, jakie mógłbym zrobić w następnym odcinku. A więc tak się ładnie tutaj gdzieś pożegnam. A może być w sumie tutaj, wiecie. Tam jest Sioczek, czyli skoczek nasz Grzesiu. No ale już nieważne. Tutaj ładnie się pożegnamy, a nie przywitamy. Tak ładnie z diaksowym mieczem. A więc ja się z wami żegnam. Jeżeli mogliście zauważyć też, tak jak mówiłem, praktycznie mam lepsze ustawienie i w ogóle mi nie logowało, jakbyście mogli zobaczyć, zauważyć raczej, no ale nieważne. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia, pa pa. I myślę, że będziecie pisać jakieś propozycje na odcinek. A więc jeszcze raz, narka, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.